Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Pewna młoda kobieta z Ukrainy ma do Was kilka pytań.
Mam pytanie teraz do Polaków. Nie do wszystkich, a tylko do tych takich ekopatriotów Polski, którzy piszą Ukraińcom w komentarzach: spieprzaj do Ukrainy, won, pakuj się już. A jak wy się poczujecie, kiedy Chorwat wam powie: spieprzaj do Polski, bo Chorwacja jest dla Chorwatów? Czy miło wam będzie? Pamiętajcie, bumerang zawsze wraca, także zawsze bądźcie ludźmi.
Postaram się mówić takim spokojnym tonem. Myślałem, że jakoś pocisnę bardziej, ale jednak opanuję się i bardzo delikatnym tonem powiem, co mam do powiedzenia. Szanowna pani, będę się zwracał tak bardzo kulturalnie. Po pierwsze to Polacy jeżdżą do Chorwacji na wakacje. Spędzają tam ze swoimi rodzinami swój wolny czas, wakacje, urlop, tracą tam swoje ciężko zarobione pieniądze i najdłużej są tam może 2 tygodnie, a często nawet szybciej wracają już do Polski. Po drugie, Polacy nie zapełniają kartotek policyjnych w rekordowych ilościach w Chorwacji. Ogólnie Chorwaci nie spotykają się wszędzie non-stop z językiem polskim poza turystami. Uwaga, 99% Polaków w Chorwacji to są turyści. To nie są ludzie, którzy tam spędzają 12 miesięcy albo 11 miesięcy w roku. Polacy nie mają tam swoich kanałów telewizyjnych, Polacy nie mają tam wszędzie reklam i to nie gdzieś w nadmorskich miejscowościach, bo faktycznie jest gdzieś tam karta menu i jest język polski, ale to tylko dlatego, że jesteśmy turystami. No ale nie mają na przykład kart do telefonów gdzieś w supermarketach. W supermarketach chorwackich nie słyszymy wśród pracowników języka polskiego, bo Polaków pracujących w Chorwacji jest bardzo mało. Polacy do Chorwacji nie jeżdżą pobierać emerytury. Polacy w Chorwacji nie są uprzywilejowani względem Chorwatów, jeśli chodzi o służbę zdrowia. Polacy nie pobierają żadnych zasiłków socjalnych chorwackich. Polacy tak naprawdę niczego od Chorwatów nie pobierają. Jedyne co robią, to zostawiają tam swoje pieniądze. Jeśli pani już porównuje Chorwację do Polski i Polaków w Chorwacji do Ukraińców w Polsce, to coś się pani chyba pomieszało gdzieś tam w jakichś zwojach. Przepraszam bardzo, że tak mówię. Ale to jest tak, jakby porównywać Polaków. Czekajcie, no nie ma jak, kurczę, no chciałem porównać, nie ma jak. A to, że Polacy jeżdżą jako turyści, no to dobrze o nas świadczy. Jeśli my byśmy mieli z Ukrainy tylu turystów, ilu Chorwaci mają z Polski, którzy by tutaj zostawiali swoje pieniądze, którzy by tutaj z chęcią jeździli i którzy by propagowali na Ukrainie, jak to jest pięknie w Polsce, że jest fajna pogoda, są fajne plaże, nie ma problemu. Gdybyście wy jeździli na Morskie Oko jako turyści, nie ma problemu. Możecie, nikt złego słowa by nie powiedział. I teraz najważniejsza kwestia. Chorwacja nie przeznaczyła dużej ilości swojego PKB na Polskę i na Polaków.
Chorwacja nigdy nie przeznaczyła miliardów, teraz euro, kiedyś to były chyba jeszcze kuny chorwackie, na Polskę, na Polaków. Nie ma czegoś takiego. Oni nie przeznaczyli personalnie, indywidualnie lub jako państwo jakichkolwiek pieniędzy, dosłownie nic. My od nich nic nie otrzymaliśmy jako Polacy. Nic. Zero. Ale jeśli ja co chwilę widzę gdzieś w mediach, że Ukrainiec zrobił to, że jest gang Ukraińców, że tamto, że sramto i owamto, że przestępczość w Polsce skoczyła, to wystarczy takie podstawowe zdanie. Gdyby tylu Polaków i na takiej zasadzie było na Ukrainie, co Ukraińców jest w Polsce, to gwarantuję, że pani by mówiła to samo, co mówią Polacy. Bo łatwo jest oceniać, kiedy jesteśmy po drugiej stronie. Postaw się pani szanowna na miejscu Polaków. Postaw się. Przyjeżdża na Ukrainę 8 milionów Polaków, biorą socjale, niektórzy nie pracują, ciągną kasę, zbierają gdzieś pod sklepami, robią burdy, jakieś takie naziolskie pioseneczki śpiewają, wymachują gdzieś na stadionach, psują reputację, bardzo złe rzeczy przestępcze robią na Ukrainie. Jeśli, no i piją, nie wszyscy oczywiście, ale gdyby było identycznie, wystarczy zrobić taką kalkę, wziąć to, co jest ukraińskie w Polsce i przelać to na Ukrainę, żeby było polskie, nie? Identyczne liczby, identyczne statystyki, identyczne obrazki. Gdyby pani się gdzieś w Kijowie spotykała na wszystkich dworcach z napisami, gdyby pani w Kijowie więcej czasem słyszała polskiego niż ukraińskiego, no to wtedy mogłaby się pani wypowiedzieć na ten temat. Także proszę się odczepić od Polaków, którzy jeżdżą sobie do Chorwacji, bo jeżdżą sobie swoimi samochodami. Sam nie jeżdżę, ale znam takich, no nie polecam akurat, Chorwacja jest piękna, ale są lepsze kierunki, pogoda niestabilna, ale jak ktoś lubi, czemu nie? Piękne morze, no na pewno jest warto pojechać. Polacy w większości, jeśli już wyjeżdżali za granicę, to wyjeżdżali do pracy. Nie wyjeżdżali, żeby prosić, nie wyjeżdżali prosić o jałmużnę, wręcz przeciwnie, często mając do wyboru jakiś socjal i pracę, wybierają pracę. A tutaj jednak nie jest tak samo. Jednak jest coś takiego, że się teraz jeździ i takim żebrakiem się jest. To nie jest fajne. To bardzo źle świadczy. Także samo to, że pani jest w Polsce i pani ma szansę żyć w Polsce, to tylko dlatego, że Polacy są dobrymi ludźmi dla pani. Bo gdyby byli złymi ludźmi, to by pani tam nie było. Więc jakiekolwiek pretensje do Polaków są wstrętne. Z ust, którzy otrzymują ciągle pomoc. Mam nadzieję, że wyjaśniłem pani i wyjaśniłem w imieniu moich widzów, wszystkich Polaków, tak w taki sposób bardzo delikatny, trochę nie jest to naturalne z mojej strony, bo mógłbym pocisnąć mocniej, ale starałem się być taki bardzo kulturalny, bardzo spokojny i grzeczny. Także proszę więcej takich głupot nie mówić, nie opowiadać, nie porównywać do Chorwacji, bo to przykład jest naprawdę idiotyczny. No jakby już pani tak porównała może do Wielkiej Brytanii albo do Niemiec, chociaż to też nie jest to samo. Po pierwsze, my jesteśmy w Unii, mamy prawo jechać do Niemiec. Mieliśmy prawo w 2004 jechać do Wielkiej Brytanii, bo byliśmy w Unii, bo weszliśmy do Unii, jesteśmy w tej Unii. Wy w tej Unii nie jesteście. Teoretycznie powinniście mieć pozwolenie na pracę i wizy czasowe. I wtedy mogłaby się pani porównywać, a nie jeździć po wszystkich krajach, żebrać, brać pieniądze, brać jałmużny, ciągnąć socjal i żyć na garnuszku cudzego państwa i innych ludzi. I taka jest prawda, takie są fakty. Moi drodzy, teraz no co o tym sądzicie? Możecie sobie napisać w komentarzach, ale taki sposób kulturalny, wiecie, no bo jest coś takiego, jak się w merytoryczny sposób przedstawi swoje argumenty, to one lepiej brzmią, bo nie pozostawiają żadnych złudzeń, bo nie dajemy nawet szansy komuś, żeby zaistniał. Serio, ja staram się tak nie wypowiadać, staram się też tych filmików nie wyszukiwać takich jakichś tam influencerów, no ale kurczę, prawdopodobnie ta kobieta otrzymała pomoc bezpośrednio od jakiegoś Polaka, bezpośrednio, nawet nie od państwa, już to znaczy od państwa też, ale nawet o tym nie mówię, że od państwa, tylko bezpośrednio. Ten sam Polak prawdopodobnie był w Chorwacji, to czyli ma pani pretensje do niego. Moi drodzy, trzymajcie się bardzo cieplutko, życzę wam przyjemnego weekendu. Nie wiem, czy jesteście w Chorwacji, pozdrówcie wszystkich Polaków z Chorwacji, którzy naprawdę dużo kasy tam wydają. A dlaczego oni mają tam często kartę z daniami w języku polskim? Bo Chorwaci doceniają to, że mają klientów. Polacy są klientami. Są ludźmi, którzy wspierają turystykę Chorwacji. Turystykę. Nie turystykę socjalną, tylko prawdziwą turystykę. I to jest ta różnica, właśnie, to jest ta różnica. Wy jesteście turystami socjalnymi, my jesteśmy turystami takimi turystycznymi. Trzymajcie się bardzo cieplutko, pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Cześć, papa.